Dzień dobry Państwu, Jacek Bartosiak, Strategy and Future. <laughs> Nagranie szczególne, bowiem chciałbym podziękować, właśnie otrzymałem statuetkę. Proszę sobie wyobrazić statuetkę, już ją pokazuję, Best Stream Awards, czyli audiobook faktu roku 2025 za oczy szeroko otwarte. Polska w wojnie światowej. Czyta oczywiście Antek Pawlicki. Drodzy Państwo, tutaj jest opis. <laughs> Bardzo Wam dziękuję, bo to właściwie dla Was nagroda. Serdecznie gratulujemy wygranej w festiwalu Best Stream Audio Awards w kategorii audiobook faktu. Twój audiobook zdobył największe uznanie słuchaczek i słuchacza i głosy oddane na stronie internetowej w mediach społecznościowych zdecydowały o Twoim zwycięstwie. Co tu dużo mówić. Bardzo Państwu dziękuję. To konkretnie dla Was. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo dziękuję dla wsparcia Strategy and Future i tego wszystkiego, co robimy. Czujemy się jak argonauci Intermarium, którzy starają się po prostu robić swoje. Pozdrawiam serdecznie, Jacek Bartosiak.